Cześć, dzisiaj pokażę wam, jak grać w grę Rudy Lis. W pudełku znajdziecie jednego lisa ze spodniami, dwadzieścia jeden kurczaków, cztery kurniki i kostkę. Celem gry jest to, żeby zostać pierwszym z graczy, który uratuje pięć kurczaków, czyli umieści je w swoim kurniku. A jak przygotować się do gry? Należy podnieść ręce rudego lisa do góry, obrócić go do góry nogami i pociągnąć tasiemkę pod stopami, żeby wyciągnąć spodnie lisa i należy naciągnąć je prawidłowo wzdłuż całego pasa. Pamiętajcie, żeby spodnie były ułożone tak, żeby kieszenie były wygodnie usytuowane. Każdy z graczy otrzymuje po jednym kurniku i możecie rozpocząć grę. Gracz, który najgłośniej zapieje, rozpoczyna grę. Gracz rzuca kostką i umieszcza tyle kurczaków w kieszeniach lisa, ile wskazała cyfra na kostce. Gracz dowolnie wybiera kieszeń, w którą wrzuci kurczaka. Przed zakończeniem swojej tury, po umieszczeniu kurczaka w spodniach, gracz wciska głowę lisa raz, do usłyszenia kliknięcia. Jeżeli nic się nie stało, grę kontynuuje następny gracz po lewej stronie. Uwaga, ponieważ rudy lis jest bardzo chytry, w którymś momencie będzie miał zbyt wiele kurczaków w spodniach. Wtedy spodnie spadną. Gdy tylko spodnie lisa spadną, uwolnione zostaną skradzione kurczaki. Każdy z graczy będzie spieszył się, aby jak najszybciej zabezpieczyć pięć kurczaków w swoim kurniku. Uwaga, podczas ratowania kurczaków możecie używać tylko jednej ręki. Jeżeli nikomu z was nie udało się zapełnić kurnika, zachowajcie zebrane kury w kurniku i rozpocznijcie grę na nowo. Grę należy powtarzać tak długo, aż któryś z graczy zdobędzie komplet pięciu kurczaków. Zwycięzcą gry jest ten z graczy, który jako pierwszy zabezpieczy pięć kurczaków w swoim kurniku. Ograłeś rudego lisa!